Drodzy w Chrystusie Panu, Pan Jezus, który dzisiaj dokonuje wielkiego cudu, że przywraca zdrowie głuchoniememu, że przywraca mu mowę, przywraca słuch. Dlaczego Pan Jezus dokonuje tego znaku? Nie dokonuje cudu dla cudu. Zauważmy najpierw, że Pan Jezus bierze go na bok, dalej, dalej od, od ludzi, od tłumu, żeby się nie popisywać, ale żeby okazać, jak bardzo mu zależy na człowieku, na człowieku, który potrzebuje pomocy. I następne znaki, że dotyka śliną jego języka, palce do uszu. Każdy znak ma swój gest i swoje znaczenie. Dlaczego o tym tak dzisiaj akurat Kościół czyta tę Ewangelię? Rozpoczyna się dzisiaj również, moi drodzy, tydzień wychowania. Pan Jezus, dokonując cudu, nie tylko leczy ciało, ale przede wszystkim leczy duszę i wskazuje, że jest obiecany Mesjaszem, że już się dokonały czasy mesjańskie. I tak jak w pierwszym czytaniu słyszeliśmy z księgi proroka Izajasza, między innymi, wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło wykrzyknie. I dzisiaj dokona się właśnie ten cud, że człowiek otrzymuje od Pana Boga ten dar słuchu i mowy. Zobaczmy, drodzy, my również otrzymaliśmy od Pana Boga ten dar słuchu i mowy. Słyszymy, ale czy chcemy słuchać? Mówimy, ale o czym mówimy? Posłuchajmy nieraz, jak się spotykamy w gronie innych ludzi. O czym my mówimy? Jakie słowa padają? Czy mówimy o naszych rzeczach, które jako ludzi wierzących łączą? Czy dzielimy się swoimi troskami? Czy pomagamy innym ludziom? I czy najpierw modlimy się do Pana Boga? Mówimy. Czy modlę się do Pana Boga? A może nie mam czasu? Może jak ktoś niektórzy mówią, proszę księdza, nie mam tego nawyku. No szkoda, że masz nawyk do jedzenia, a nie masz nawyku do modlitwy, do rozmowy z Bogiem. Więc, moi drodzy, popatrzmy na dzisiejszy ten cud, że człowiek głuchoniemy pragnął tego daru mowy i słuchu. Ileż to razy my słyszymy Słowo Boże, czytamy w kościołach Pismo Święte, są głoszone homilie, kazania. A ilu z nas po wyjściu nawet ze świątyni po mszy świętej, ilu z nas pamięta, o czym było Słowo Boże? Słuchaliśmy, ale czy usłyszeliśmy? Czynimy trzy znaki Krzyża Świętego przed Ewangelią, na czole, że roz-, chcemy przyjąć rozumem, na ustach, że chcemy się dzielić Słowem Bożym, na sercu, że przyjmiemy z miłością Słowo Boże.
A po wyjściu z kościoła, o czym było? Sam kilka, kilkakrotnie pytam niektórych ludzi w poprzednich parafiach. O czym się była Ewangelia? Nie, no, no, no była, ale o czym? Dlatego, moi drodzy, trzeba nam słuchać Słowa Bożego. Trzeba to Słowo Boże zachować w swoim sercu i żyć Słowem Bożym, dzielić się tym Słowem Bożym. Wszędzie, gdziekolwiek będziemy, gdziekolwiek się znajdujemy, z kimkolwiek się spotykamy, żeby to Słowo wydawało w nas owoc błogosławiony. Dlatego dzisiaj, gdy rozpoczyna się ten tydzień wychowania, poczujmy się również współodpowiedzialni za wychowanie dzieci i młodzieży, ale i za nasze może zachowania. Może trzeba nam się w czymś poprawić, żeby nie dawać zgorszenia. Swego czasu, jak byłem w seminarium, to taki był kochany spowiednik, ksiądz, który zawsze pytał, czy twoim zachowaniem nie przyniosłeś zgorszenia? Bo wszystko inne można jakoś tak jeszcze poprawić, ale zgorszenia już tego nie naprawisz. Dlatego trzeba nam się, moi drodzy, bardziej postarać, żeby dawać dobre świadectwo o Panu Bogu, że jestem człowiekiem wierzącym, że moje zachowanie, moje słowa są słowami, zachowaniem człowieka wierzącego. Dlatego niech ta msza święta, w której obecnie uczestniczymy, będzie dla nas tym czasem powiedzenia Panu Bogu o pragnieniu naszych serc, że chcemy słuchać Cię, Panie Jezu. Chcemy żyć Twoim Słowem i chcemy, żebyś Ty wzrastał w naszych sercach, w naszym życiu, w naszej rodzinie i wszędzie, gdziekolwiek się będziemy znajdowali. Bądź zawsze z nami. I niech nasza prośba wyda stokrotne dobre owoce na życie wieczne. Amen.